No, trzeba troszkę go przeczyścić. No, włącz na chwilę. Nie w tą stronę, w prawo zawsze. Zawsze w prawą stronę. O tak. No i kręć, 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 kręć. Dobra. Wchodzę na górę. No. No, jesteśmy chyba na dnie. Jeszcze kręć, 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 chłopie.
Czekaj!
No, jesteśmy na dnie. Dobra, no kręć cały czas. A my pomalutku się wycofujemy, żeby każdy centymetr komina był wyczyszczony. Pomalutku, pomalutku.
Bo już się ucieka.
Dobrze, jeszcze nie przestawaj. Jeszcze do góry będę.
Elegancko. Dawaj, dawaj. Kręć. Ładnie czyści, ładnie. Do góry? Dawaj, dawaj. Dawaj. Cały czas kręć. Kręć, kręć, kręć. O, już nad kominem jesteśmy. O. Także spoko. I jeszcze raz na dół. I jeszcze raz na dół. Kręć, kręć. Jeszcze. No, dziesięć metrów, także jesteśmy na dole. Dawaj jeszcze do góry. Pomalutku. No pięknie. Dobra, koniec tematu. Wyczyszczone. Dobra. Zobaczymy mniej więcej, czy jest. No, myślę, że się, fajnie się wyczyściło. Myślę, że fajnie. Do góry? Do góry to już tam jest światło słoneczne. No, na dół. Mm. No, cegła w miarę. W miarę. Super sprawa. Polecam przyrząd.